Dzisiaj budujemy kurnik, a dokładnie będziemy go programować. Nawet przygotowaliśmy z tej okazji kury, tylko gdzie one są? Gdzieś one tu były. Nie, nie, nie nagrywaj tego, nie nagrywaj tego, stój! Dzisiaj robimy kurnik, a dokładnie będziemy programować oświetlenie i otwieranie drzwi dla kurnika. Skąd taki pomysł? Nasza grupa Automatyk Może Więcej zaproponowała nam te rozwiązanie, a pomoże mi w tym Kuba Vetter prosto z Findera, z Poznania, więc ja nie umiem programować, ale Kuba jest ekspertem, więc dzisiaj nam to pomoże to zrobić, więc Kuba, od czego?
Cześć. Cześć. Coś tam umiem, no. Od czego zaczniemy? Od wybrania sterownika pewnie, nie? No to weźmiemy optę.
To pewnie zrobimy i do tego pewnie będzie trzeba jeszcze zrobić jakieś coś rozszerzenie, no bo co będziemy potrzebować do tego?
Tak, no. No możemy spróbować rozszerzenie, zobaczymy, ile nam to zajmie. Tak jak mówiłeś, kurnik, no to jakieś otwieranie drzwiami zrobimy.
Pewnie tak, musimy otworzyć drzwi.
No.
Musimy co? Sprawdzić, czy już jest dzień, czy noc. To pewnie jakiś czujnik tego zmierzchu, no ale to możemy zasymulować.
To możemy jakoś zasymulować, no.
Grzanie,
Tak, no grzanie, wentylacja, może jakiś wentylator.
wentylacja, wentylator. Drzwi muszą się otwierać, to pewnie też jakiś czujnik.
Na przycisk sobie zrobimy, nie?
O, może być. Bo kura będzie podchodzić i przyciskać.
Na przycisk.
<laughs>
Nie, my będziemy je wypuszczać, no przecież.
No pewnie. I jakiś, co tam jeszcze może być?
Nie będą sobie same latały.
Albo czasowy zrobimy otwieranie drzwi na tym.
No bo zobaczymy, no. Jakoś tam.
Dobra, to ja idę po rzeczy, zobaczymy, co jeszcze tu mamy i będziemy działać.
Dobra.
To co wykorzystujemy?
No na pewno sterownik.
Sterownik.
Weźmiemy.
Rozszerzenie pewnie jakieś.
Rozszerzenie. Możliwe, że się przyda.
Bo jeszcze mamy kilka modułów, tak? Rozszerzeniowych.
Tak, no jest, tu mamy SSR, ale jeszcze jest oczywiście EMR, no i analogowy, ale na razie nie będzie nam potrzebny.
O, okej.
Przycisk nam się przyda na pewno, jakiś na otwarcie drzwi takie bezpośrednie dla nas, jak będziemy chcieli sobie wejść, czy coś.
To możemy na przykład tak, albo zasymulować możemy jakiś, że już jest ciemno, albo jasno.
No, no.
No, na przykład.
Lampkę sygnalizującą, że na przykład właśnie te drzwi są otwarte, czy coś takiego. Przekaźniki, z których będziemy wychodzić z opty na przekaźniki, żeby załączać na przykład właśnie grzałkę, czy właśnie też wentylator, no żeby to było właśnie tam trochę chłodniej jak w gorące dni, a cieplej w zimne.
Mhm. <laughs> W zimne, żeby kurkom było dobry klimacik był.
No. Tak. Możemy też sobie wziąć czujnik ruchu, że na przykład jakby podchodził jakiś zwierz nieprzyjemny dla nas, żeby te kurki się nie straszyły i żebyśmy mieli informację, nie?
No dokładnie.
Jakąś.
Powiedzcie nam, co trzeba by było jeszcze do systemu zarządzania kurnikiem inteligentnego. To może w kolejnych odcinkach trochę trochę poprawimy ten nasz program.
No możemy coś sobie No bo my coś sobie wymyślimy takiego, nie?
Albo my coś wymyślimy.
Coś, jakieś dodatki, które mogą nam rozwinąć nasz kurnik.
No, na pewno zrobimy pewnie jakieś zdalne coś sterowanie, może z jakiegoś telefonu, żeby właściciel mógł to sprawdzić.
No.
Dobra, to ja tu sprzątam, zaraz wezmę makietę i będziemy zabierać się za programowanie.
Dobra.
Jakubie, ja nie umiem programować, więc naucz mnie i powiedz mi, od czego ja mam zacząć w ogóle.
Okej. To ogólnie programować Optę możesz w dwóch programach. Jest to Arduino IDE oraz Arduino PLC IDE.
Mhm. Mhm.
My się skupimy na Arduino IDE, no, gdyż to jest takie, myślę, że na początek takie łatwe, gdzie możesz C, C++ sobie poznać i trochę tak.
Okej. Dla mnie. <laughs> No C, C+ miałem trochę na studiach, pewnie jak każdy inżynier musiał coś zaprogramować.
Wejdziemy sobie na naszą stronę opta.findernet.
Mhm. I co, teraz musimy Finder...
Tak, z której pobierzemy sobie...
Czekaj, może ja będę klikał.
O.
I co, teraz tutaj już jak prawdziwy, jakbym sam miał to robić. I przy oprogramowanie pewnie tutaj muszę kliknąć.
Tak, on ci zjedzie na dół. No i pobieramy Arduino IDE, nie?
Oprogramowanie i pobierz Arduino IDE. Dobra. I tu jest, sprawdzi nam.
Windows 10 chyba, nie?
Albo nowsze, tak. To jest, mamy to Windowsa.
Dobrze, dobrze.
Dobra, pobiera nam. Dobra, trochę mamy lekką ściągawkę, bo tu widzieliśmy, jak wygląda koncepcja kurnika na iAutomatyka. Mamy nową stronę, więc wejdźcie i zobaczcie, jak to wygląda.
Dobra, pobrało się, to odpal instalatora.
Dobra, instalatorek. Będę programistą tylko dla mnie. Dobra, tylko dla mnie. Zainstaluj. Czuję te pieniądze z sprogramowanych kurników. Ciekawe, czy dużo takich instalacji jest robionych, no.
Czy dużo? No to kurników nie wiem, ale może. Może od dzisiaj.
O, do dzisiaj. Bez kitu, bo dostaniecie gotowy program do wgrania na wasze Arduino. No i Findera Opta. No. Dobra, tutaj mam uruchom, pobrało się.
Tak, uruchom od razu, od razu.
Taką.
Zakończymy uruchom. Okej, no to masz taki pierwszy właśnie void setup i void loopa.
Void setup.
Tu jeszcze widzisz, że jakieś paczki się instalują.
I co, to już jest zainstalowane? A, to się instaluje teraz.
No a jeszcze się, o właśnie.
O, tutaj muszę... PIN muszę podać.
Teraz zainstaluj.
Dobra, klikamy zainstaluj. Dobra.
Dobra, skoro mamy już zainstalowane, to teraz możemy sobie podłączyć bez nawet zasilacza naszą optę.
Ok.
Po prostu kabel USB-C i tutaj też mamy na USB-C, podpinamy do laptopa.
A, jakbyśmy telefon podłączali. I coś piknęło.
Słyszymy, że coś się stało, coś tam nam piknęło. No i tu widzimy, już jest opta, się pokazuje, nie?
A, jest Opta, już się pokazał.
Tu był jakiś program już wgrany, więc nawet widzimy, że coś się zaświeciło, ale my sobie zresetujemy, żeby mieć czystą.
A, i się nawet zaświecił. Ok. Aha. A i co, wystarczy dwa razy kliknąć.
Tak, dwa razy reseta No i teraz nam...
Czyli najpierw instalujemy IDE Arduino, później podłączamy, i dołączamy tą bibliotekę, później podłączamy go do USB i resetujemy.
Tak. No.
No to na razie to jest proste, na razie ogarniam.
Resetujemy, bo pierwszy raz to nie jest pierwsze wyciągnięcie, nie? Jeżeli byśmy pierwszy raz mieli optę, ona byłaby właśnie zresetowana już wcześniej i fabrycznie nam wszystko by tu sprawdziło się, zamigało, że mamy podłączone.
Okej, bo tak by był już zresetowany.
Teraz nam miga, bo nie ma programu.
No dobra. I teraz co?
Możemy sobie zrobić tylko po prostu opta, kliknąć i teoretycznie nawet już wgrać pusty program, nie?
Aha.
Ale jeżeli chcemy zobaczyć, czy coś działa, no to trzeba by było sobie zadeklarować w ogóle zmienne, nie?
Mhm.
Jakieś.
No dobra, wiem, że są jakieś zmienne.
Tak. No i tutaj jest tak, że wpisujesz najpierw na przykład pin mode, tu wybieramy i my sobie zrobimy na razie wyjście
Pin. To jest pierwszy pin, drugi, czy to zerowy jest?
zerowy, nie?
0, ok.
0, 1, 2, 3, nie?
No to co, i teraz to wpinę 0?
Nie, właśnie nie 0, tylko wpisujemy, bo Opta ma i programowalne wejścia, programowalne wyjścia, ale też programowalne LEDy.
Mhm.
Nie są stricte właśnie połączone z wyjściami, tylko możemy sobie zasymulować.
A, okej. To z tym. Mhm. Zaprogramować.
Więc żeby nie uruchamiać wyjścia, to najpierw sobie zapalimy lampkę, nie? Tak jak to zrobiliśmy wcześniej.
Okej, dobra.
Czyli wpisujemy tutaj LED podłoga D0.
Aha.
I tutaj mode jako output. O, T, P, U, T.
No, wyjście. Mhm. Mhm.
Ok, to byśmy mieli. No i wiadomo, nie wszystkich, ale średnich.
A, no średnik zawsze musi być.
Tak, nie we wszystkim, ale tu akurat tak.
I kompilacja jakaś, tak?
No i żeby teraz, tak. I teraz, żeby ją w ogóle uruchomić, tutaj zadeklarowaliśmy sobie wyjście, przepraszam.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i teraz, żeby je uruchomić, no to musimy mu podać stan, czyli tutaj też robimy digital, bo to jest cyfrowe.
Czyli wysoki, jedynkę. Czyli tutaj deklarujemy zmienne, a tutaj jest jakby program się wykonuje.
Wpisujemy digital write, jak że napisz write.
Aha. Napisujemy. Mhm.
No i sobie właśnie dodajemy tą naszą LED podłoga D0 i wpisujemy, tak jak status się pojawia, my robimy albo jedynkę można by było, ale my wpisujemy high, bo tak się, tak, wysoki, nie?
0. Ok. Aha. Żeby wysoki. Aha.
No, teraz sobie skompilujemy, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok. Powinno być ok. Powinno.
Kolejny. Kompiluje się. Czyli tu klikamy kompiluj.
Tak.
Na tym.
Tu klikamy właśnie kompiluj. A tutaj już mamy upload, on jeszcze skompiluje i wrzuci nam do sterownika.
Aha, jeszcze raz. Mhm.
No, dodatkowo, jak póki co on kompiluje, no to tu macie nawet nowy sketch, żeby otworzyć jakiś stary sketch.
Mhm.
No i przykłady, które już nawet są do opty też i nie tylko, nie?
A, czyli tak gotowa biblioteczka jakaś, ty wchodzisz i jest spoko.
Tak. Dokładnie tak.
No. O, poszło.
O, done, no.
Zmienna używana. Dobra. Pamięć dynamiczna.
No wyszło, że jest skompilowane, że nie ma błędów, to zrobimy upload teraz.
Ok.
Tam skompiluję jeszcze raz, powinno trochę krócej zadziałać, no bo już to zrobiliśmy.
I teraz to... A, i tu pokazuje, że jak miga, to jest, pokazuje, że jest podłączony, że ma połączenie.
Tak, i teraz jest... Tak, teraz jest uploading, że wgrywa mu, tak, dokładnie.
Aha.
Jak miga, tak już potem właśnie tak trochę pulsująco.
Mhm.
No i nam się wgrywa.
Tu, warning.
No ten warning się pojawia, ale mamy zaprogramowane i się zapaliło.
Ok. Ok, i się zapaliła. Dobra, to można powiedzieć, że pierwszy program mamy ze sobą.
Tak, pierwsze koty za płot.
<laughs> A teraz musimy zrobić to z kurnikiem. Teraz musimy najpierw teraz go podłączyć do zasilania. To już tak przemysłowo na naszym pięknym stanowisku.
Dobra, ja go odepnę.
Dobra.
No i ci go.
I co? Trzeba go tu wpiąć gdzieś.
Tak, jako że chcemy, może na razie nie wpinaj, żeby łatwo mu było nim manipulować, ale możemy na pewno mu podłączyć jakieś zasilanie.
Może. A, dobra.
I okej, no to
A, i z tego wykorzystujemy na ten.
tak, na razie podłączamy.
Mhm.
No to skoro mamy już to pierwsze, będziemy sobie tutaj podawać 24 na wejście pierwsze, ale też chcemy, no możemy wyjście, ale spróbujemy sobie na lampkę, która zasymuluje nam otwarcie drzwi przyciskiem, nie?
Dobra. Mhm. Wyjście jakieś. Albo zasymuluje nam. Ale dobra, możemy to zasymulować, dobra. A później możemy to pewnie przeprogramować, że to będzie nasze oświetlenie na przykład.
Mhm. No, dokładnie.
Nad tym. Dobra, świetnie.
Czyli mamy pin mody. Teraz widzimy, że nasz I1 jest jako A0.
I 1 jako A0, aha.
Tak będzie się nazywał, natomiast to wyjście jest jako po prostu D0, nie?
Mhm. No tak, no tak.
No i dobra. No i tak to teraz trzeba.
Czyli wracamy do naszego...
Musisz to zaprogramować teraz.
Ojej, to muszę zadeklarować zmienne pewnie.
Tak.
Można, o, skompilowało i teraz wgranie. Czyli zawsze kompiluje, a później będzie wgrywać.
No.
Dony. O! Działa! <laughs> Dobra.
Działa, tylko jak zabieramy, no to od razu jest ten.
No tak.
To może skonfigurujemy to na przekaźnik taki przełącznik, nie? Że póki nie odpykniemy, no to nam się nie będą zamykały.
A, dobra. To co, muszę napięcie wyłączyć tego.
No, najlepiej by było. Teoretycznie 24 nie powinno nam zrobić krzywdy, ale...
Dobra, to ja to wyłączę, żeby mnie nie kopło. Żeby mnie nie kopło.
Okej, musimy dodać kolejnego pin moda na output, czyli D1.
Pin mode. Dobra. Czyli co, mogę to skopiować.
Tak, możesz to skopiować. Tak. No dodaliśmy kolejne, czyli dodaliśmy lampkę i wyjście. Wyjście mamy podłączone
Mhm. Wentylator.
na wentylator.
Czyli to jest D1 output.
Tak. Dokładnie. No i dodajemy. Jeżeli drzwi są otwarte, to wyłączamy wentylator. Jeżeli drzwi są zamknięte, no to mamy włączony wentylator.
Okej. Czyli co, teraz musimy to podłączyć.
Teraz musimy odpalić zasilanie
Zasilanie i podłączyć do...
i podłączyć do tego i zaprogramować.
I teraz klikamy
I wrzucić na sterownik.
o tu. Output.
Tak.
Zobaczymy, co tu nam tutaj wychodzi.
Mam nadzieję, że się nie pomyliliśmy. O!
Uuu, panie.
Widzisz? Wentylator odpalił się, natomiast jak rozłączymy,
Panie, działa. Panie, działa. Prawie odleciało. Boże.
to mamy wyłączone.
Czyli teraz co? Drzwi są otwarte.
Drzwi otwarte
Teraz już jest noc, drzwi się zamykają.
i włączamy wentylację.
Uuu. Daj dym. Daj dym.
Tak. No i tu już mamy właśnie taką funkcjonalność, że wraz z otwarciem drzwi czy z zamknięciem mamy wentylator.
Patrz, jak idzie.
On jest bardzo szybki, nie?
Pa.
Ale...
Pa, jak się porusza, ty.
<laughs>
Ucieka gościu. Ja pierniczę. O, i lampka się zapaliła. Dobra. Widzicie, jakie to proste?
Dobra. Wentylację możemy jakby używać zawsze, żeby te kury nie zdechły nam w tym kurniku.
Nie.
<laughs> Więc ta wentylacja z drzwiami powiedzmy, że ma sens taki przyszłościowy.
Dokładnie. Ta praktyczny.
Natomiast jeżeli chcemy teraz grzałkę podłączyć, no to grzałki nie będziemy latem załączać, bo zrobią nam to, co...
No to musimy... No tak. Ale co, to byśmy zrobili tak samo, tak? Podłączyli przez przekaźnik na grzałkę.
Tak, przez przekaźnik na grzałkę.
Na tym. Czyli, ale tutaj na przykład jakbyśmy chcieli zrobić warunek.
I tutaj możemy dodać sobie, no tak, tutaj warunek albo właśnie ta temperatura poniżej, Czyli też kolejny, albo ten czujnik temperatury.
Odczyt. A możemy zadeklarować tylko tak o sobie, żeby jakby to wyglądało teraz w programie, że odczyt temperatury. Co byśmy mogli po module analogowym to wziąć, odczytywać termostat, czy nie termostat, tylko czujnik temperatury, czy chociaż nie, czujnik temperatury.
Najlepiej z modułu, jak mamy ten moduł analogowy nowy, który ma PT100, nie?
Wiem, co zrobimy. No tak.
To wtedy można by było to najlepiej.
Ewentualnie możemy symulować, to na to samo może wyjść. Możemy wziąć ten przełącznik i to będzie nam przełącznik temperatury. I że daje, przechodzi.
No tak. Możemy na przykład na ten przycisk, który zabraliśmy wcześniej.
Tak, był gdzieś przycisk tutaj, o.
Ten zwykły. O.
I że tutaj jest
Tak, on będzie nam symulował, że jak klikniemy, to spada poniżej na przykład, nie wiem, 0 stopni.
0 stopni i on wtedy ten.
I załączamy grzałkę, jak już wleci powyżej, no to sobie odpuścimy.
No tak, czyli tutaj byśmy, jakbyśmy chcieli ten, to znowu pin mode byśmy robili, wpisywali A1 input i na tym.
Tak. Dokładnie tak.
No dobra, to już w programie, który wrzucimy na stronę gotowego, zrobimy taką funkcjonalność i będzie gotowa opcja.
Mhm.
Dobra, czyli mamy tak, drzwi, mamy wentylator,
Będzie grzałka, tak jak mówisz.
ten, co, może jeszcze byśmy sprawdzili czujnik?
Czujnika? Dobra.
Czujnik, taki czujnik podłączyć, jak to wygląda? Ma 3 przewody.
Tak, no możemy sobie zrobić też czujnik.
O, w sumie, albo
Tak, ma trzy przewody, no to mamy na pewno zasilanie, no i jeden jest sterujący.
sterujący. No dobra.
Sterujący dajemy na optę i sprawdzimy, jak to działa.
To teraz dodamy czujnik. Funkcjonalność czujnika może być taka, że...
Może jak drzwi będą zamknięte, to jeżeli na przykład pojawi się jakiś obcy zwierz, no na przykład lis albo kuna, no to na przykład czujnik nam daje informację.
Lis. Na przykład lis. Albo kuna. <laughs> Albo jeżozwierz.
Natomiast jak mamy otwarte drzwi i kurki se chodzą, no to nie będzie działał, nie?
No da. No dobra.
Jeszcze dodamy lampkę, żebyśmy widzieli, że w ogóle działa, nie?
Dobra, dobra. No to zabieramy się za kablowanie do naszego pająka. Dobra.
To co? Programujemy.
Programujemy, czyli znowu coś pewnie kopiujemy i no, znowu coś dodajemy, bo to tylko dodajemy elementy wykonawcze i wyjściowe.
Pewnie tak. Tak jak mówię. No dlatego mówię, to jest dosyć proste. Można sobie wszystko od razu zadeklarować i tylko już potem działać na tym, co się zadeklarowało, nie? A my to robimy na bieżąco.
Okej.
Czyli teraz A1, kolejny input. No i robimy tą funkcjonalność tylko kiedy będzie...
Drzwi będą zamknięte.
Tak, tylko kiedy drzwi. Czyli robimy tutaj, kiedy właśnie R jest równe 0.
I teraz widzicie, bo mieliśmy cały czas załączone jakby, że drzwi są otwarte.
Wejścia cyfrowego.
I teraz jak robisz, no to widzisz, że nie działa, nie?
Mhm. No tak, a jak zamkniemy drzwi w naszej funkcjonalności, a i bramka się...
Natomiast jak zamkniemy drzwi, odpali nam się wentylator.
A. I teraz jak ktoś przyjdzie, czyli musimy zmienić po prostu ten.
O, i jak jest przerwane, patrz, odwrotnie powinienem zrobić funkcjonalność. Tak.
Więc szybka, szybka zmiana w programie.
Otworzę sobie. Czyli znowu nie działa.
Teraz mamy drzwi otwarte. Teraz mamy zamknięte.
Zamykamy drzwi. I jak przerwiemy, to znaczy, że lis lub kuna przyszła i mamy tą informację.
I
No i to jest to, co widzicie po prostu przy...
nasza funkcjonalność działa. Podsumowując, nasz symulator kurnika może nie był najlepszy, ale na pewno był na miarę naszych możliwości.
Był wystarczający, żeby pokazać funkcjonalności i opty, i jak możemy kurnik sterować, wysterować, nie?
Sterować, tak. No, proste funkcjonalności. W kolejnych filmach może tutaj podłączymy licznik energii, jakąś komunikację może pokażemy, jak tu zrobić.
No i tak, no w setupie, czyli w tej funkcji pierwszej jakby deklarujemy nasze zmienne, nasze wejścia, wyjścia,
Zmienne, czyli mamy zadeklarowane wejścia. Do wejść mamy podpięte nasze przełączniki, które symulują nam drzwi oraz czujnik.
przełącznik oraz czujnik.
Dodatkowo mamy zadeklarowane wyjścia, czyli
Wszystkie tu akurat 3, natomiast 4 będziecie mieli
tak, mamy wentylator i dwie lampki.
lampki.
Do tych wyjść możecie wszystko tam w tym programie sobie zmienić. No i następnie, jak już mamy zadeklarowane te wszystkie wejścia i wyjścia, przechodzimy do pętli głównej, w której wykonuje się nasz program. Najpierw musimy odczytać wejście
Tak, pierwsze i lub oraz drugie.
i zapisać ją do zmiennych, czyli bool przypisujemy do wejścia te pierwsze i bool czujnik przypisujemy wejście drugie.
Tak.
No i następnie mamy bardzo prostą funkcjonalność.
Tak.
Jeśli
No jeśli właśnie tu wejście jest załączone, no to wykonuje nam właśnie zapalenie lampki, czyli naszego otwarcie drzwi.
wejście konkretne,
Akurat wentylator działa odwrotnie, czyli kiedy mamy zamknięte drzwi, wentylator się uruchamia, tak jak widać.
dokładnie,
Również w kolejnej pętli mamy, w kolejnym ifie mamy funkcjonalność dla czujnika, czyli przy zamkniętych drzwiach on działa tylko, no i zapala nam, kiedy na przykład Pojawi się właśnie obce zwierzę, kuna lis, a kury są w środku zamknięte.
czujnika, Dokładnie, żeby było jakieś powiadomienie. To tyle na dzisiaj. Zrobiliśmy prosty symulator kurnika. To był odcinek dla początkujących. Dajcie znać w komentarzach, co byście Dajcie znać łapki w górę, suby, tak?
Na zachętę, tak.
I komentarze. Czy taki odcinek Wam się podoba i czy co byście sami dodali do tego programu i jak byście może go napisali. Czekamy na Wasze wiadomości i do zobaczenia. Trzymajcie się.
Cześć.